Przypominam, że to są nadal dwa źródła światła, więc jak widzicie, naprawdę nie trzeba tutaj nie wiadomo czego. Tak naprawdę dwa źródła światła wystarczą, żeby dobrze doświetlić jedzenie. To kolejny element, który wprowadza trochę życia. Siemka, siemka, tutaj woda.
A to jest Fox.
Tak jak obiecywałem przez wiele miesięcy, w końcu wystartuję z kanałem technologicznym, gierkowym, filmującym, cokolwiek znaczy tech w waszym mniemaniu. W końcu jest ten moment, w którym startujemy, dlatego chcielibyśmy się oficjalnie przywitać. Na tym kanale będziecie mieli wszystkie rzeczy związane z filmowaniem, z grami, z komputeryzacją, z laptopami, z wszystkim, co ma ekran po prostu dosłownie.
Tak jak Fox wspominał, nie będzie miał on określonej formy. Szukamy, czego wy potrzebujecie, czym chcemy was zainteresować. Będziemy próbowali i formaty, i tematy. Bardzo szeroko. Kulisy powstawania odcinków dotyczących kanału Alpha Foxx, ale i Fox Gotuje i alkoholowe, ale także będą recenzje, trochę o technologii i technice, trochę do it yourself, jeżeli byśmy chcieli coś zrobić sami, ponieważ z Adim dużo się nauczyliśmy przez ostatnie pół roku, prawda, tworząc to studio.
Mhm. Dokładnie. Studio nas bardzo dużo nauczyło, złapaliśmy dużo doświadczenia, chcielibyśmy się tym doświadczeniem z Wami po prostu podzielić, dlatego w kolejnych odcinkach będzie bardzo dużo naszych doświadczeń, naszych testów związanych nie tylko z obrazem, ale też z dźwiękiem, testy sprzętów, więc będzie tego bardzo dużo. A na dzisiaj przygotowaliśmy dla Was kulisy powstawania kanału Fox Gotuje, właściwie jak jest doświetlone nasze studio, jakich świateł używamy, jakich źródeł światła, w jaki sposób doświetlamy jedzenie, żeby wyglądało jak najbardziej apetycznie i w ogóle w jaki sposób robimy tak, żeby ten kanał wyglądał jak najbardziej ładnie.
I co się zmieniło w studio od czasu premiery studia na kanale Fox Gotuje?
Zapraszam Was do studia, oprowadzimy Was, co się zmieniło względem tego, co było w lipcu podczas pierwszej prezentacji tego miejsca. Zaczynamy.
Pewnie widzieliście odcinek, w którym Adi pokazuje, co w zasadzie zrobione w studio. Kiedy to było, prawda?
Lipiec, no mamy styczeń, więc pół roku ponad, prawie pół roku. Co się zmieniło? Na pewno doszły te tablice, na pewno tu będą jeszcze ledy, ale to za chwilę. Do piekarnik już jest w docelowym miejscu, piec do pizzy jest w docelowym miejscu, jego akcesoria są na dole. Tu jeszcze nadal jesteśmy, cały czas rzeźbimy, że tak powiem, ale cała forma finalna już jest prawie gotowa. A, co się zmieniło jeszcze? Zmieniło się to, że doszły panele akustyczne tutaj i tutaj. Dojdą jeszcze na suficie i dojdą jeszcze na tej ścianie, gdyż jest, jeszcze jest ten pogłos troszeczkę za duży. Jak się nagrywa, to ważne, żeby ten dźwięk był jak najlepszej jakości, żebyśmy się nie musieli wydzierać. Jak się pracuje ogólnie w ciszy, to jest dużo przyjemniej, mniej to męczy. Po na przykład dwunastu godzinach jesteście dużo mniej zmęczeni, niż jakbyście pracowali w pogłosie. To się tak wydaje, że to nie jest znaczące, ale uwierzcie mi, że jest. Jeżeli tu będzie głucho, jak w kinie, wiecie jak jest w kinie, jak się wejdzie, tak mega cicho, nie ma w ogóle odbić, to zauważycie, że po dwunastu godzinach w takim miejscu będziecie dużo mniej zmęczeni niż w takim miejscu, gdzie macie echo i cały czas wam się dźwięk odbija i was jakby wam męczy wam słuch. Jako osoba, która dwadzieścia ponad lat, dwadzieścia cztery siedziała w muzyce, w produkcji, wiem co mówię po prostu, wiem kiedy zmęczenie słuchu ma wpływ na zmęczenie jakby fizyczne ciała, więc będą jeszcze panele. Jeśli chodzi o światło, tutaj zmian jest tak, że dołożyliśmy ledy, wszystkie są w barwie chyba trzy tysiące trzysta albo trzy tysiące kelwinów. Bardzo ważne było, żeby nie flikerowały przy żadnym ustawieniu aparatu. To nam się udało, jednak barwa jest na razie tymczasowa ze względu na to, że źle się nagrywa w tym świetle. Doświetlamy i tak zazwyczaj z zewnątrz mieczami albo, albo mieczami, albo dużą lampą. Docelowo chcemy zrobić tu jedną lampę, która będzie miała na softboxie pięć tysięcy pięćset kelwinów.
I prawdopodobnie te dwie lampy też zamienimy na pięć tysięcy pięćset, żeby tylko żółte było po bokach. Wtedy będzie to dużo lepiej wyglądało i nie będzie trzeba zmieniać balansu bieli pomiędzy tamtym pomieszczeniem a tym, bo jeżeli teraz woda skieruje kamerę w tamtą, to zobaczcie, nagle jest niebiesko. I właśnie nie, nie może takiego przeskoku być i będziemy nad tym jeszcze pracować.
Generalnie rzecz biorąc, to dobieraliśmy tą barwę oświetlenia do światła zastanego, tak?
Właśnie, wiesz, jakby najlepszym efektem będzie wizualnym, kiedy to będzie ciepłe, a tu na środku będziesz miał zimne i wtedy aparat będzie du- dużo bardziej na nastawie pięć tysięcy pięćset pokazywał, nie?
My jesteśmy mądrzejsi teraz. Kiedyś
Tak, ale to właśnie o to chodzi. Będziemy, to będzie miejsce, które tak naprawdę taka forma, w której, z której będziemy zadowoleni, to pewnie jeszcze z pół roku, nie? I wtedy i tak powiemy, że a, jednak kolejna rzecz do zmiany, więc wydaje mi się, że takie, tego typu studio trzeba traktować jako miejsce, które cały czas się rotuje, cały czas ewoluuje. Nigdy nie jest moment, w którym ono jest na tip-top. I a propos tip-top, tu będą ledy, pasek LEDowy puszczę, żeby raz, że nam doświetlić tutaj, a poza tym jak czasami tu coś robimy, to sobie zasłaniamy światło i niewiele widać, więc to też jest e, kolejna rzecz, która gdzieś tam musi, musi zostać poprawiona. Jak widzicie, tutaj zmieniło się sporo. Na razie jest mój sprzęt muzyczny tutaj jest wstawiony. Tu nasze biurka. Zaraz wam odpalę, jak ta cyklorama działa.
właśnie nawet nikt nie wie, że tu cyklorama jest pod spodem.
Tak, tutaj mamy cykloramę, która nie ma rogów, jak widzicie. To jest po to, żeby można było nagrywać jakieś tam rzeczy wizualne. Do, odpaliliśmy sobie ledzika. No i co? Tu jest cała ściana wytłumiona, ale o tym będziemy robić oddzielny odcinek. Sufit tak samo. Dzisiaj się skupiamy na tym, co się zmieniło wizualnie.
Ten sufit to jest trochę takie nasze magnum opus, bo przy okazji tworząc studio z Adim się uczymy też trochę budowlanki.
Tak, dokładnie. Jesteśmy... Gotujemy, budowlanka, drinki i filmowanie. I kącik gier, który będziecie na tym kanale widzieli niejednokrotnie. Na razie tak jak wygląda, będzie na pewno tak samo do, dorabiane różne rzeczy, półki, dojdą jakieś tam pierdoły, głośniki zostaną zmienione, dojdą kon- kolejne konsole i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie w tym miejscu będziemy pracowali nad y, testami różnych sprzętów, gier, właśnie tego typu, wszystko co, się, co związane z technologią.
Jak ostatnio pamiętacie, istniała tylko jedna wyspa, wyspa niższa, Adiego wyspa z kanału Foxx Gotuje. Naszym głównym celem było stworzenie tego jak najbardziej przenośne. Czyli mamy tutaj bardzo domowo, nie mamy za dużo przestrzeni, trzeba tą przestrzeń jakoś organizować. Idealnym sposobem na to jest po prostu zrobienie deskorolki na kółkach, zrobienie tych wysp jak najbardziej przenośnych, przejezdnych i modyfikowalnych. Bo jeżeli chcemy używać jakichś dłuższych obiektywów, to mamy taką sposobność, po prostu odstawiamy jedno, drugie, przestawiamy, modyfikujemy i jest. Dodatkowo w ramach rozwoju studia powstała trzecia scena, raczej druga w kolejności, czyli scena pod Adiego projekt alkoholowe sto jeden. Tą samą technikę zastosowaliśmy, czyli stworzenie przenośnej wyspy. Tutaj macie Hamiltona czterdziestego którego? Pierwszego, drugiego?
Z Florydy ściągnięty. Mikser do drinków. Do, a właściwie mikser do szejków to był dokładnie.
Przy okazji tworzenia studia powstał taki man cave, bo macie tutaj gdzie zjeść, gdzie się napić i gdzie użyć sobie trochę rozrywki, ale oczywiście my tutaj osiemdziesiąt pięć procent czasu pracujemy i piętnaście procent tylko używamy życia.
A tu widzicie no, jakieś tam moje różne wyróżnienia, że tak powiem, za muzykę, które będą wisiały oczywiście w studiu muzycznym, bo studio muzyczne też tu będę miał, wszystko będę miał w jednym miejscu.
A propos terminów, które używamy, to pamiętajcie o tym, że szkoły filmowej nie kończyliśmy. Raczej domorośle zaczynaliśmy i nadal trzewimy sobie tą taką chęć rozwoju, ale po swojemu, po prostu swoją własną drogą. Dlatego jeżeli się mylimy, jeżeli używamy złych określeń, oceniajcie nas, ale nie, nie od razu wysyłajcie nas na skazanie, ponieważ jak widzicie, finalny efekt wygląda, więc środkami lepszymi, gorszymi, używając poprawnych określeń albo nie, dochodzimy do swojego, czego efektem jest obrazek i produkcje, które widzicie. Znacie kadr Foxx gotuje, prawda? Piękny kadr na dekor, na mebelki, ładne podświetlenie, światło zostane i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o kamery i będziemy przecież dzisiaj pracować ze światłem, żebyście wiedzieli, jakie są nasze dwa główne kadry. Kadr główny oczywiście frontowy, dostosowany długością, odległością statywu albo z ręki też nagrywane do obiektywu, który jest zamontowany na aparacie. I to, co jest bardzo popularne w gotowaniu, czyli top view. Top view się bardzo przydaje, nie trzeba tego modyfikować, nie trzeba tego zmieniać, to jest, nagrywa wszystko, co Adi robi tutaj i ładnie się z tego montuje. Po prostu macie zawsze jakąś przebitkę.
Tutaj się po prostu zaczepia, na tej śrubie się wiesza po prostu aparat do klatki, bo tak, bo my korzystamy z klatek, za chwilę Wam to powiem, znaczy opowiem. I jeśli chodzi o samo ustawienie tego top view, to obecnie jest na statywie typu C-stand, co jest takim średnim rozwiązaniem, finalnie coś innego wymyślimy, ale obecnie pracujemy na C-standzie, jak widzicie.
I powinno tutaj być worek albo jakiś bardziej profesjonalny przeciwwaga, ale jest deska.
I to sobie wisi, dociąża. I jedyne jakby zmiana kadru, która nam jest potrzebna, to wtedy po prostu wyspa jest na kołach, odjeżdża sobie w to albo w to, w zależności od tego, w którym miejscu chcemy mieć gotowanie.
Żeby nie było, że oszukujemy.
Tak.
Przesuwa się, ciężko jest ją ruszyć, ale potem idzie dobrze.
Czyli główne dwa kadry podsumowując mamy tutaj oraz tutaj. Trzeci kadr to nagrywanie z ręki. Mati zazwyczaj nagrywa to na F X-ie z zoomem i zazwyczaj łapie stąd, na tle tego dekoru, nad którym też jakby bardzo mocno się skupialiśmy. Albo z drugiej strony podchodzi, w zależności od, od, od potrzeby, na przykład tutaj. Dobra, to teraz sobie omówimy szybko, jak wygląda światło na planie Foxx Gotuje, jakie światła są, jakie źródła światła i jakie kierunki i tak dalej. Więc po kolei mamy światła tak zwane key, key lights, czyli te takie główne. To są właściwie dwa światła, które widzicie tutaj na softboxach. To są dwa Jinbei o mocy dwieście dwadzieścia. Świecą w jednej barwie, czyli pięć tysięcy pięćset kelwinów. To jest najbardziej taka, powiedziałbym, standardowa na, w branży wartość. Jak widzicie, to jest bardzo zimne światło. Czy wydaje się zimne, ono jest, powiedzmy, że imitujące gdzieś tam w okolicach słonecznego, ale to jest też takie umowne.
Ja bym powiedział neutralne, bo ani ono zimne, ani ciepłe właśnie, dlatego jest tak najczęściej używane.
Dokładnie, to zależy jak od punktu widzenia tak naprawdę. Butelka Prosecco jako taki przykład, żebyście widzieli mniej więcej, co się dzieje z, z przedmiotem.
Więc to są dwa główne światła. Za chwilę będziemy po kolei wyłączać i włączać, żebyście widzieli, jak dane światło na to wpływa. I tak, jedno jest mocno zaświecone, jak widzicie, mniej więcej osiemdziesiąt procent, to ma tam kilkanaście procent i dzięki temu, jak popatrzycie na moją twarz, to ona jest z jednej strony niedoświetlona i to jest celowe, żeby zrobić taki efekt po prostu filmowy. Dalej. W tle mamy różne światełka, takie jakieś, nie wiem jak to nazwać, zastane. Tu mamy światełka L E D, po prostu wszystkie mają trzy tysiące z tego co pamiętam lub trzy tysiące trzysta, nie jestem teraz pewien, ale bardzo mi zależało, żeby wszystkie miały tą samą barwę i żeby nie flickerowały. Doda- dodatkowo tutaj pasek, światełko uda- udające zachód z Amazona za jakieś grosze kiedyś kupione. Drugie światełko udające zachód z, podejrzewam, że to jest chyba firmy Ulanzi, ale już ich nie produkują i tu jest jeszcze jedna sztuka.
I zauważcie fakt, jak Adrian odszedł od świateł naszych głównych. Zobaczcie, jak się twarz mu zmieniła. Jest znacznie ciemniej. Te światła mają taki kierunek i tak są specyficznie zrobione, że doświetlają tylko ten kadr. Tylko generalnie tą odległość.
Tak, to jest bardzo ważne, żeby były kierunkowo, ze względu na to, że nie chcecie, że jakbyśmy zaświecili całą mocą lampy i całą szerokością, to ona by świeciła na tło, co by sprawiło, że nie byłoby tak fajnie odcięte, bo w momencie, kiedy świecicie na twarz jasnym światłem, a w tle jest ciemno, to jest większy kontrast, większa widoczność, większa, większa separacja tak zwana. I a propos separacji, mamy kolejne światło, które się nazywa kontra. Potocznie, niepotocznie, nie wiem w sumie, czy to się nazywa potocznie. Nawet na przykładzie butelki to widać idealnie, że ona po prostu ma za zadanie zrobić taki kontur tutaj, na zazwyczaj na skórze, na głowie i naj, najbardziej to widać tutaj na, na, na ręku w momencie, kiedy stoję. Ona ma również pięć tysięcy pięćset, wartość mniej więcej, świeci myślę, że jakieś mniej więcej sto watów LEDowych, wartość LEDowa oczywiście. Kolejne światło to jest Fill i to jest światło, które świeci stamtąd, Nanlite dwieście bodajże, również na barwie pięć tysięcy pięćset, ale nie jestem pewien, być może troszkę bliżej sześciu tysięcy nawet. On ma za zadanie doświetlić tutaj górną część, plus zrobić cień na kwiatki i ten cień, który widzicie tutaj pod półką. Wtedy robi efekt takiego słońca wpadającego przez okno, powiedzmy. Zachodzące słońce to jest ta lampa, która jest pod takim kątem, jak widzicie, i już odpalam i będę wam tłumaczył, po co to jest tak ustawione. Jak sobie przyjrzycie się, ona robi tutaj efekt zachodzącego słońca, takiego ciepłego bardzo, barwa trzy i pół tysiąca, trzy tysiące czterysta, o małej intensywności, ale jak postawicie butelkę, to robi mega robotę i ono jest po to zasłonięte w ten sposób, żeby mieć efekt tak jakby okna, przez które to wpada. I to światło jest ograniczone w ten sposób po to, żeby mi nie świeciło na twarz, więc to jest też ważne, żeby nie świeciło mi, bo będzie robiło żółtą twarz, dlatego ona się, on, on, to lampa jest tak mniej więcej skierowana, żeby świeciła tylko na blat, żeby tylko mniej więcej do tej wysokości wpływało na, powiedzmy, na obrazek. Ostatnim światłem, którego używamy, jest w zależności od potrzeb, to są takie malutkie miecze o różnych barwach w zależności od potrzeb. To jest akurat barwa, jak widzicie, taka bardziej dwa tysiące siedemset, taka żół-, żółta bardziej. Jeżeli potrzebujemy doświetlić przy birolach na przykład jedzenie, to sobie tak robimy i to się mega przydaje. Plus na przykład jeszcze mamy takiego malutkiego small riga, który również punktowo, gdy trzeba na przykład z góry czasami coś doświetlić, świetnie działa.
Statyczna butelka z sosem. I teraz jak zbliżę, nie widać żadnych świateł i okej, wy wiecie, gdzie one są. I generalnie domyślicie się, nawet po takich mini refleksach. Jednak Adrian, weź wyłącz proszę te, te.
No już jest e, mniej sympatycznie. Włącz. I mamy pięknie doświetlony cały obiekt.
Tak, właśnie to się przydaje bardzo często. Nie zawsze tego używamy, ale w wielu przypadkach to ratuje sytuację, że dużo lepiej obiekt, sam, samo, samo danie lepiej wygląda.
Jak widzieliście tutaj do wszystkich świateł są one na różnych wysokościach. Nie zawsze jesteśmy w stanie wyłączyć je z, z listwy, bezpośrednio odcinać im źródło zasilania. Dlatego mamy iPada z aplikacją i po prostu sterujemy sobie wszystkimi nastawami tych świateł zdalnie.
To teraz szybki przykład, jak każde światło pojedynczo działa, żebyście widzieli mniej więcej po kolei, co się dzieje.
I zauważcie, że jest dobrze, ale nie jest tak apetycznie, jak powinno wyglądać.
To są światła jarzeniówki, zwykłe jarzeniówki, jak na razie standardowe, które zamienimy na LEDy niedługo. Więc jak widzicie, to jest takie brzydkie zielone światło. Ustawienie jest na pięć tysięcy pięćset. Dobra, wchodzi główne światło key, osiemdziesiąt procent mocy.
To jest światło główne. W zasadzie największą pracę wykonuje światło główne. Tak, zobaczcie, że ze światłem głównym jesteście w stanie doświetlić... Po... <laughs> Adrian robi teraz Jean-Claude'a, więc ja zrobię z nim. Zobaczcie, że ze światłem głównym już jesteście w stanie i wystarczy to wam jedno porządne światło, żeby zrobić coś.
Z takim jednym światłem macie podstawę i tak naprawdę wszystko, cała reszta to jest jakiś tam procent te-, tego efektu, nie? Więc do samego jedzenia dla apetyczności wystarczy tak naprawdę jedna lampa plus jakiś tam fill z drugiej strony.
Teraz włączamy światło dopełniające lewe.
I już widzicie, że troszeczkę się zrobiła tutaj, yy, cień.
Idę zapalić kontrę.
Jak widzicie, zrobiła się tutaj ta łuna, o której mówiłem. Na jedzeniu również odbicie, przebłyski się takie pojawiły. I one bardzo fajnie wyglądają podczas ujęć właśnie ruchomych, kiedy te przebłyski gdzieś tam się przebijają, więc to jest e, założenie tej kontry jest to, żeby mi doświetlić sylwetkę częściowo, plus kawałek ręki, żeby odciąć mnie od tła też w, po części.
Jak widzicie, tło jest naprawdę na dalszym planie. Widać od razu, gdzie stoi Adrian, a gdzie jest drugie tło. Teraz zapalamy światło naturalne.
Teraz weszło jakby światło dzienne, można powiedzieć, ten fill. Teraz zapalimy wszystkie te jakieś światełka dodatkowe, że tak powiem. Czyli najpierw ledy tutaj z tyłu, światełka słoneczne.
I jeszcze brakuje, Adrian, twojego znakomitego zachodu słońca. Teraz mamy komplet.
Jak teraz widzicie, zrobiło się, tu się pojawił cień z butelki, specjalnie ją tam postawiłem. Robi też dodatkowy efekt, po prostu kolejny element gdzieś tam, który wprowadza trochę życia do tego obrazka.
Zauważcie jedną rzecz, że mimo wszystko, że Adrian jest dobrze doświetlony, bardzo ważnym elementem całej sceny jest doświetlenie samego tła. Pomijając e, zachód słońca, imitację światła dziennego, te akcenty razem z teksturą dekoru naprawdę robią robotę.
I teraz Wam pokażę, w jaki sposób można wykorzystać światła, które mamy w tle. Po pierwsze, jak robicie sobie tu ujęcie, zobaczcie, jest ruch, macie mega czerwone tło. Zobaczcie, wystarczy, że zmienię tło na takie ujęcie i nagle nuda w tle. Tutaj macie fajny przepost z lewej strony i jak sobie dobrze pod... O, teraz jak będziecie widzieli, te odbicia, które widzicie na jedzeniu w tym momencie, to są właśnie te odbicia z kontry. Dam troszkę mniejszą przysłonę, większą przysłonę, żebyście widzieli. Tak samo w drugą stronę, jak przejdziemy. Możecie sobie robić piękny obrazek z fajnym detalem, fajny jest tutaj, tutaj coś się dzieje i w tle się bardzo dużo dzieje, co też nie zawsze jest pożądane, ale w tym przypadku, kiedy robicie kanał kulinarny, to jest ważne, żeby to wszystko było żywe.
Tutaj z tą ścianą mieliśmy problem, ponieważ podstawowy, podstawowy projekt studia, taki żeby tylko zacząć dla Was nagrywać, wymagał od nas pracy tylko mniej więcej, nie wiem, do tej wysokości był dekor i stopniowo go dokładaliśmy. Naszym finalnym ruchem było dołożenie tutaj, bo niestety póki nie było tej ściany, póki nie było tych tutaj wypełniaczy, a staraliśmy się unikać w ogóle kadru jakiegokolwiek na piekarnik, ten bok całej sceny.
Tak, i to było w ogóle mega ograniczające, bo chcieliście nagrać jedzenie z tej strony i nie dało się tego zrobić, bo po prostu było, była szara, brzydka ściana i dlatego to jest bardzo ważne, żeby każdy kąt, w którym nagrywacie, był zagospodarowany odpowiednio. Dobra, pokażę wam jeszcze jedno ujęcie, które najczęściej widzicie, tak zwana obrotówa. I zobaczcie, przy tym świetle macie tak dużo źródeł światła, że, że jest naprawdę fajnie, ale zróbmy teraz test i woda wyłączy wszystkie dodatkowe światła, które nie są potrzebne. Na przykład zostawmy tylko kontrę i prawe światło, a tło zostaje. I teraz jest tylko kontra i prawe światło, tak? Czyli mamy to, to, teraz tylko to światło oraz kontrę. Całe tło też, ale jakby nie liczę tego jako źródło światła, bo to nie świeci bezpośrednio na jedzenie. I zobaczcie, co się dzieje. Czy jest dużo gorzej? Zmniejszmy, zmniejszmy przysłonę na jeden dwa, żeby było mega mięciutko i zobaczcie. Oprócz tego, że jest troszeczkę zimniej barwowo, to naprawdę wygląda to zacnie dalej. Zobaczcie. Tak naprawdę dwa źródła światła wystarczą, żeby dobrze doświetlić jedzenie. I to nawet nie muszą być dwa światła, które świec-, świecą bezpośrednio na jedzenie, tylko właśnie jedno świeci bezpośrednio, a drugie jako kontra tylko pozwala odciąć przedmiot od po prostu tła.
Pamiętajcie też, żeby na przykład właśnie z tego często korzystamy, mamy ciemne deski, żeby był ten kontrast, tak? Bo gdyby na przykład ta pita została położona na jakimś innym tle, to by się bardziej wszystko zlewało. To mamy piękne czarne tło, czarne, ciemnobrązowe. No ale działa, tak działa.
Tak, bardzo ważne jest też, na czym położycie, dokładnie, bo jeżeli położycie na jasnym talerzu jasny placek, to będzie to wyglądało średnio po prostu.
I nawet mniej źródeł światła czasami bardziej Koncentruje uwagę widza na obiekcie, więc wcale nie więcej nie znaczy lepiej.
Tak, i stań teraz prosto. Tak, i zobaczcie, to jest, jest yy, tak to wygląda. Jest twarz tak doświetlona w sposób, można powiedzieć, że filmowy, czyli macie, jest kontra, jest miękkie światło z prawej, z jego lewej strony, zahaczające lekko jego twarz z drugiej strony. W sensie, jak się lekko obrócisz w lewo twoje, to światło zaczyna padać na twarz. I przypominam, że to są nadal dwa źródła światła, więc jak widzicie, naprawdę nie trzeba tutaj nie wiadomo czego. Aha, jeszcze ważne, jeżeli potrzebujemy zrobić klimat na tle, to też kładziemy tam długi miecz Nanlite'a i wtedy macie taki efekt. To też jest takie mega oczywiste, ale też jakby dużo, bardzo, bardzo pomaga takie światło R G B, kiedy chcecie zrobić klimat. Doświetlasz w zależności od tego, jaka jest sytuacja po prostu. W tym przypadku czerwona, bo na przykład, nie wiem, robiliśmy jakiś odcinek z, z czymś ostrym, to, to mega pasowało. I w momencie, kiedy robicie ujęcie na żarcie, to zobaczcie, jak fajnie. Tak w skrócie wygląda nasza, nasz setup i tak zazwyczaj pracujemy. Jeśli chodzi o kwestie techniczne aparatów, mamy obiektyw pięćdziesiąt G Master Sony jeden dwa, bardzo fajne szkło, dość drogie, ale mega, mega dobre. Czasami świruje w autofokus, zwłaszcza po aktuali-, ostatnich aktualizacjach. Jednak jest bardzo, bardzo fajny do miękkich ujęć właśnie takich na jeden dwa. Często stosujemy. Ja wiem, że ludzie niektórzy tego nie lubią, ale to jest moja estetyka, ja bardzo ją lubię i staram się dopracowywać, żeby było jak najlepiej. Na każdym obiektywie mamy założony filtr polaryzacyjny, po to, żeby w momencie, kiedy kręcimy jakieś butelki, różne tego typu rzeczy, że można było ewentualnie kontrolować odbicie. Wszystkie aparaty swoją drogą to są Sony A siedem S trzy, mamy też jeszcze F X trzy oraz A siedem cztery. Wszystkie aparaty mamy w klatkach ze względu na to, że raz, że możecie doczepić różne akcesoria typu powerbank i tak dalej, a dwa, że po prostu to jest ochrona przed ewentualnym upadkiem, żeby gdzieś tam się nic nie stało. Drugim obiektywem jest dwudziestka czwórka G Master, również jeden cztery. Obiektyw najszerszy, który mamy, jest świetny do, do rzeczy właśnie vlogowych typowo od ręki. Często go też wieszamy na top view z góry. Świetnie się spisuje właśnie w wszelkiego rodzaju szybkich akcjach, bo ma bardzo fajny autofokus i jego mega duża jasność też bardzo się przydaje na podróże, kiedy nagrywam jakieś wyjazdowe rzeczy. Dużo, dużo lepiej sobie radzi od pozostałych obiektywów w tej kwestii. Kolejne szkło, czyli Sony Zeiss pięćdziesiąt pięć jeden osiem. Bardzo lekki obiektyw, nie jest to filmowy obiektyw, nie jest to obiektyw ogólnie do zastosowania raczej takich profesjonalnych, nie ma nawet przycisków fizycznych, żeby przestawić na manual, jednak jest bardzo lekki, więc często zabieram go ze sobą do, na wyjazdy, bo, bo praktycznie nic nie waży w porównaniu z normalnymi obiektywami. Tutaj jest, jak widzicie, aparat Sony A siedem cztery, który również jest bardzo spoko sprzętem jak za tą cenę. Kolejny klasyk to Sony osiemdziesiąt pięć jeden osiem. Nie jest to szkło G Master, jest wersja G Master, ale to nie jest wersja G Master. G Master ma jeden cztery. To szkło kosztowało mnie jakieś tam groszowe sprawy, dlatego zostawiłem go sobie, bo lubię bardzo ten obiektyw. Też dość lekki, fajny do zdjęć. Tak jak mówiłem, nie jest drogi. Jakby stosunek jakości do ceny jest bardzo, bardzo rozsądny. Używamy go zazwyczaj podczas wyjazdów, jakichś plenerowych nagrywek w studiu, czasami do konkretnych scen, ale dużo rzadziej niż pięćdziesiątkę czy pięćdziesiątkę piątkę.
Ostatnim szkłem, które Wam pokażę, jest anamorphic. Obiektyw anamorficzny, bardzo szeroki. Obrazek z niego jest dużo bardziej szerszy niż standardowy szesnaście na dziewięć. Wynika to z tego, że on spłaszcza obraz podczas nagrywania i następnie właściwie rozciąga w pionie i po poprawkach, że tak powiem, w postprodukcji macie obrazek, który jest ściśnięty i macie dużo szerszy. Za chwilę Wam to pokażę. Tak wygląda. To jest Sirui, yy, wersja Saturn, jeśli dobrze pamiętam. Nowsza wersja trzydziestki piątki, po prostu ta lżejsza, bo mieli dwie wersje, mniejszą i większą i to jest ta mniejsza. On ma chyba maksymalną przysłonę, najjaśniejszą, jaką się da ustawić, to jest chyba dwa i dziewięć. Co jest mega fajne w tych obiektywach, to jak dacie punkt światła, jeżeli doświetlicie to, to szkło kątowym światłem prosto w, bezpośrednio w obiektyw, uzyskacie efekt flary, która jest bardzo niebieska, znaczy w zależności od obiektywu, bo one mają do wyboru. W tym przypadku niebieska flara, która jest bardzo charakterystyczna. Jeżeli w filmie widzicie tą flarę, to jest praktycznie pewne, że używają obiektywu anamorficznego. O tym kiedyś zrobimy oddzielny odcinek, będę Wam wtedy tłumaczył razem z Piotrkiem, na czym to polega, jak to działa, jakie, i jakie są technologiczne rozwiązania. Na razie Wam tylko takim prostym językiem tłumaczę, jak to mniej więcej wygląda dla osób, które totalnie nie mają, nie miały styczności. Minusem tego szkła jest tylko to, że on jest manualny, więc nie da rady na nim pracować na autofokusie, bo to jest jakby obiektywy tego typu z autofokusem, nie wiem, przede wszystkim to nie wiem, czy istnieją, a po drugie bardzo dużo by kosztowały, dlatego wydaje mi się, że póki co to się nie doczekamy raczej takich komercyjnych, tanich wersji tego, tego sprzętu. Ale naprawdę pracując na manualu w kontrolowanych warunkach da się to gdzieś tam przeżyć i po prostu ćwiczyć pracę na manualu, jakby nie patrzeć. Co mega polecam. Ostatnim sprzętem, którego nie pokażę Wam, bo Mati go ma ze sobą, to jest jego, jego prywatny, jest F X trzy, Sony F X trzy, czyli typowo do filmowania, bardzo podobny parametrowo do S, A siedem S trzy, jednak bardziej skupiony na filmowaniu, ma więcej bajerów tego typu, nie ma wizjera, ma przyciski nagrywania w innym miejscu i on używa na nim obiektywu dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, z tego co pamiętam, G Master Sony również. Bardzo fajne szkło. To jest jedyny zoom lens, który mamy na, na planie. Przydaje się często, bo jednak zoom podczas nagrywania na żywo, zwłaszcza jak się nagrywa z ręki, jest bardzo przydatny. Jako że Mati jest na planie praktycznie ze mną zawsze, jak nagrywamy dłuższe formaty, to ja nie kupiłem swojego prywatnego, bo ze względu na to, że nie czuję potrzeby. Mamy tu i tak dużo szkła na miejscu. Jak to zazwyczaj mówię na Foxx Gotuje. Na dzisiaj tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę. Będziemy mega wdzięczni za feedback. Napiszcie, co myślicie, co byście chcieli na przykład zobaczyć, jakie testy, jakich sprzętów. Na pewno weźmiemy to pod uwagę, bo content tworzymy również dla Was, dlatego ważny jest też Wasz feedback, po prostu.
Jak Adi dopuści mnie do głosu, to powiem, że chcemy się rozwijać razem z Wami. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczyska, siemanko.